DżaQ i KrzaQ znowu są na szlaku.
Jak tam przejdziemy?
Przejedziemy! Tylko to uważaj.
Słychać mnie trochę, czy nie bardzo?
Nie.
Grunt to się zatrzymać w lesie i mieć taką kuchnię.
Brawo ja. Taki jestem dzielny.
A włączyłeś?
Teraz.
A teraz synchro. <laughs> Teraz zrób synchro. Tylko tyle wody? Dobry.
Czy jak ty wczoraj gotowałeś nam kolację, to ja się do ciebie o coś pytałem? No.
No, nie pytajcie.
3:35.
Dzień dobry, dzień dobry.
Posłuchajcie, co się dzieje na zewnątrz.
Siema. Dzisiaj na śniadanie DżaQ serwuje granolę.
Jak to DżaQ? Jak to DżaQ? To co, ty już nie jesteś kucharzem?
Znaczy no on...
Wczoraj nie udało ci się nas otruć i uważasz, że ci <laughs> nie ma co ryzykować?
O nie, nie, nie. Wczoraj było dobrze. Nawet dzisiaj jest dobrze.
No to kucharzysz dalej.
No. Grunt to się zatrzymać w lesie i mieć taką kuchnię. <laughs> Zobaczcie. Jest naprawdę wypasione.
KrzaQ za sobą na wózku to wszystko ciągnie.
<laughs> Tak. Nie, przepraszam, czajnik ty miałeś. Czajnik miałeś ty.
Okej.
Ja miałem zamrażarkę, DżaQ miał lodówkę. Bo to taka modułowa, wiecie. Tam się to górę się zdejmuje, <laughs> dół się przyciąga.
No, bo musimy mieć zimną kolę i schłodzoną wodę.
Tak. Tak? Bardzo. Słuchajcie. Śniadanie mistrzów, czyli granola, ale jest mega. Słodziutkie, fajniutkie, nie?
Tak. Co prawda ja bym to zrobił z jogurtem, byłby jeszcze smaczniejszy.
No, bo KrzaQ robił.
No trudno.
O.
Sklep w okolicy najbliższej 10-15 kilometrów.
To nie mogłeś skoczyć?
Brak.
No ja po kawę jeździłem na Wigrach.
Zaspałem.
Kamping u pana Mirka. Zapraszamy. Bardzo łatwo trafić, cerkiew jest po tej stronie niebieska, a kamping też jest niebieski.
Wystarczy po płocie popatrzeć.
Wystarczy tak spojrzeć na płot i wiadomo, że trzeba tu zajechać. Jest naprawdę bardzo przyjemnie, nie?
Warto. Człowiek może wiele opowiedzieć o tym, co tu się dzieje w okolicach i nie tylko. Jedziemy szlakiem bocianim i okazało się, że jest współautorem tego szlaku.
Tak jest. I on jest współ... Tak jest. Także dzieje się. 9:18. Puchły. Startujemy. Żegnamy Puchły. Żegnamy krainę otwartych okiennic. A najważniejszym punktem, jaki w tej chwili musimy znaleźć, nie ma go na mapie i na naszych odcinkach wytyczonych. Musimy odnaleźć jakiś sklep, gdzie możemy kupić kawę, bo <laughs> kawa nam się wczoraj wieczorem skończyła i dzisiaj niestety, ale jedziemy bez kawy. Także przed nami prawie 100 km do zrobienia w ciężkim terenie, o takim. Głodny młody. To było 10 km takim klonowo-dębowym lasem. Podlaski szlak Klekocianów w wersji Wykręć Podlasie. Tak jest. Zobaczmy, da się? Dają tutaj kurde samochodami. Jocie! Zobaczcie. Baja!
Słuchajcie, Narew. Jak na Podlasiu musi być coś niesamowitego. No to wam powiem tylko tyle. Narew, jedyna rzeka w Europie, która płynie wieloma korytami. Kolejny cud natury na Podlasiu <laughs> i cud Podlasia w Polsce. Mało tego, rzeka, przynajmniej tutaj u nas na Podlasiu, nieuregulowana, płynie swoim starym korytem, meandruje. Znaczy pewnie macie swoje też cudowne rzeki.
My się przeflancujemy tam, a wy sobie poglądajcie, jak to wygląda z góry.
You can make it go away. Glowing in the dark. Can't stop looking at you, you're like a firefly. Guide me out of the woods now. Oh, I think I lost my way, but got you to help me back. Tell me what I should do now. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is shining bright on me. Got no reason to be afraid. You're glowing in the dark. You're glowing in the dark. Glowing in the dark. I feel it in my heart. You're glowing in the dark. Glowing in the dark. Yeah, you're glowing in the dark. You can make it go away. Glowing in the dark. You can make it go away. Glowing in the dark.
Mówi, że ja szczęśliwy, że morda mi się śmieje. Sam ze szczęścia aż podskakuję, kurde.
<laughs>
Pomijając napisy patriotyczne, polityczno.
To jest sztuka nowoczesna. Nie znasz się.
Mamy też pomiar wody. Pokazuje tutaj, z tego co widzę, prawie 2,2 metra, więc nie jest to mało.
10 kilometrów szutrów, lasów, piasków, tarek. Troszeczkę tak nas zdołowało, chociaż lubimy takie rzeczy i takie wyzwania. Ci z Podlasia wiedzą, gdzie jesteśmy, a tam, w tamtą stronę są doktorce. I tak sobie jedziemy. Lasami, lasami. Jak my tą stówę zrobimy? <laughs>
Zrobimy mniej.
Oj. Słuchaj, jak lasami, lasami i sobie w lesie będziemy spać, też nie jest źle. 25 km dzisiaj już, doktorce załatwione. W doktorcach się zatrzymaliśmy, żeby kupić kawę.
Słuchaj,
Kupiliśmy kawę i będziemy...
a ty może byś kubek wyjął, co?
Tak, wyjmę kubek. Już wciągam kubek. Kubka.
Zażyczył sobie kawy, ale kubka już nie wyjął. No co za człowiek.
Zanim zrobisz, to jeszcze kubka.
Już się gotuje.
No ale pierwsza twoja będzie.
Okej, ale dawaj, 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 później sobie pogadasz.
Dawaj, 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 kubek, będzie kawa! Od najlepszego baristy wśród turystów.
Kawa w lesie. I bez fałszywej skromności powiem tak. Każda kawa jest coraz lepsza.
Jedziemy pomału. Może nie uciekną, ale zobaczcie, co się dzieje. To jest szlak bociani, proszę Państwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No nie,
No.
Część się obżarła, siesta się dobudziła.
Siesta. A widziałeś, dziobem się <laughs> podparł?
Chyba kolorystycznie nie pasujemy, wolą odejść spokojnym krokiem. O właśnie się dzwoni.
Czekajcie.
Ale nie śpiesznie.
I to jest, proszę Państwa, wykręć Podlasie. Spodziewaj się niespodziewanego. Przed chwilą wyłączyłem kamerę, a nagle trzeba było włączyć wszystko, żebyście zobaczyli. 9 sztuk. Leży sobie na polu.
I pasą się jak krowy.
Kurde. A tu wieża kontrolna lotów, tam lotnisko.
Wieża kontrolna.
No ja mówię, że na Podlasiu lotniska nie ma.
Ty, ale przepraszam, co tu bociany robią, jak to są zajączki?
Proszę bardzo. No.
Może przekroczymy drogę.
Zajączki. Pamiętajcie, przed zajączkami lotnisko dla bocianów. Wieża kontrolna, centrala lotniskowa dla bocianów.
No.
Zajączki. Chcecie zobaczyć dużo bocianów na ziemi?
Pod smokę do lądowania
No i widzicie, jeszcze się nauczycie o bocianach dużo ciekawych rzeczy, których w książkach nie piszą. <laughs> Tylko Wykręć Podlasie wam o tym powie.
This guitar right here, do you still remember how I played for you? I was crappy, but you sang along, and I thought you knew I could die to keep you near. We've got a
I skręcamy, skręcamy, skręcamy do sklepu. O! Surażątko, zobaczcie, jaki fajny jelcz. O kurwa. Nie ma jak podjechać do sklepu.
I don't need to go over old and useless words. What you said, what I said, that might have made it worse.
Po zakupach szybki w Surażu po prostu omijamy bagna i wieżę widokową, bo wolimy szybciej dojechać do wioski Bocianie. Na razie asfalt, asfalt, asfalt. W Surażu mieliśmy skręcić, przejechać przez most i pojechać na bagna,
bo tam ponoć prowadzi szlak.
a niestety my jedziemy szlakiem
No, chyba że szlak bociani ma kilka równoległych rozwiązań.
odnóg, tak?
Tak?
Jak nasza Narew, myślisz?
Tak.
Okej. Borowskie Michały. Tylko jedziemy cały czas szlakiem bocianim. I powiem wam, od Doktors do tej pory to jest jedna wielka nuda i cały czas samochody jeżdżą obok.
I na dodatek pod górę.
Prawie cały czas pod górę, tak.
That one's brand new, still it's got nothing on you tonight. We've got a fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. That stuff got nothing
I jesteśmy w Turośni Dolnej.
That one's brand new, still it's got nothing
Turośnianka, rzeka. Największe rondo na świecie.
A my na tym rondzie gdzieś musimy skręcić w lewo.
W lewo. Mówi, żeby w lewo. No to skręcamy w lewo.
No bo na wprost to...
Objedziemy rondo. Kuźwa, a czemu nie? Największe rondo, na jakim byłem. No.
Get up, no room for hesitation now. It's time to show the way.
Jak jest szlak bociani, to są i bociany. Zobaczcie.
Yeah, it's time to show
Jak blisko. I DżaQ czeka na krzaku.
To będę po próżnicy biegać za tobą.
No tak. Podlaski szlak Klekociani. I szuter nas czeka. DżaQ się cieszy. Siła jest?
Jest moc!
Zapętalamy. No, szutry, szutry nasze podlaskie kochane. Oczywiście z tarką. No bo to inaczej nie może być, nie? Ale mamy ten plus, bo wiatr w plecy wieje. Najgorszy odcinek, czyli doktorce Bokiny przejechane. Słuchajcie, no niestety, szosa, szosa, samochody. 25 lat temu, jak był szlak robiony, to nie było jeszcze tyle samochodów. Ale co tam dla nas? Dla harcerzy i wycieczkowców. Nie poddajemy się. Wykręcamy. DżaQ ma kopyto. On się przygotowywał całe 3 dni do tego. Ale powiem uczciwie, drugi dzień dupa mnie już boli. Jadąc drogą do Waniewa, Przy takiej Maryi skręcacie w prawo i tam są kładki. Bardzo łatwo trafić, jest dobrze oznakowane.
Zresztą tutaj, jak widać, boczek też pokazuje w prawo.
Tak. Tutaj widzicie kładka Waniewo i bociek też wam pokazuje, gdzie macie skręcić. Siema klekociany! Jesteście bohaterami dzisiejszego filmu. Znaczy całej tej serii, nie? <laughs> Jak zwiedzicie kładki w Śliwnie i kładki w Kurowie. Znowu trochę asfaltu, znowu trochę patelni. Do Tykocina zostało nam 8 km. Mamy fajny czas. Jest godzina 16:06, proszę pana. Także zdążymy jeszcze zjeść i chyba zostaniemy tam na nocleg. I mamy, proszę państwa, Tykocin, 148, no można powiedzieć 150 km jest już zrobione. Ajajajajajaj, fajnie.
We keep on moving, keep on loving, keep on making it real.
Jedziemy do wioski Bociani. Znaczy, jedziemy na nocleg naprzeciwko wioski Bociani, a jutro jak się uda, to wskoczymy postraszyć bociany. Nie? Bo tu jest europejska wieś Bociania, a tutaj jest kamping ten. Taka fajna miejscóweczka. Pętowo. Naprzeciwko wioski Bocianiej. Jest miejsce na grilla. I taki rower dla rowerzystów. Drugie miejsce na grilla.
I taką miejscówkę mamy na rozstawienie się. I zobaczcie, co jest nad nami. Tam przecież Podlaski Szlak Klekocianów. Dzisiaj nasze rowery pod taką wiatką będą spały. A co? Tak sobie siedzimy, robimy kolacyjkę.
Nieprawda, ja już jem. Ja dzisiaj bez żadnych wymyślnych rzeczy, proste.
DżaQ, zwykła buła i parówa.
Parówa, pomidorek, Coca-Cola.
A ja niestety. Ja muszę się najeść.
Twierdzi, że ja nie że się najem.
Cały dzień Coca-Coli nie pił. A teraz na noc będzie pierdział w namiocie.
We własnym, osobistym, samotnym. Nikomu pod nosem smrodzić nie będę. Dobra, koniec.
Smacznego.